A, dzień dobry, kolejny dzień, witam kochani więźniowie. Będziemy dzisiaj transportować bardzo niebezpiecznego więźnia. Mam nadzieję, że przeżyjecie, zaprzyjaźnicie się z nim, będzie wszystko cacy. Więc miłego dnia, naczelnik pozdrawia. <laughs> Witam widzowie, dzień dobry, cześć. Dzisiaj bardzo fajne wyzwanie, bo przyjmiemy sobie więźnia, za którego dostanę 15 tysięcy i to jest taki więzień, którego nikt nie chce w żadnym innym więzieniu w ogóle, więc powinni go przywieźć do nas. Jeżeli to sobie ustawimy, że go chcemy, to wtedy dostaniemy ten transfer więźnia, bardzo niebezpiecznego zresztą, i powinni go przywieźć teoretycznie, no. Powinni go teoretycznie przywieźć i będzie bardzo zabawnie, bardzo spoko będzie. Spróbujemy to zrobić. Oczywiście w opisie macie link do G2A i gdzie macie gry w dobrych cenach, tak. Dobrze. Przenieść więźnia, co to jest? Przeniesienie więźnia, wartość populacji więźniów zostanie uzupełniona do żądanej liczby z zachowaniem takiego samego współczynnika poziomu bezpieczeństwa, jeśli będzie to możliwe. Wszelkie nadwyżki więźniów będą podlegały systemowi standardowemu. O, ciekawa. Ciekawa. Dobra, czy oni go przywiozą? Bo wszystko niby zaznaczyłem i wszystko powinno być niby ok, ale tu przyjmij do dwóch, twoje więzienie nie przyjmuje nowych więźniów. Właśnie przyjmuje. Właśnie przyjmuje. I chciałbym tego transfer więźnia bardzo, bardzo hardkorowego. Z najwyższego rygoru też byśmy mogli teoretycznie przyjąć. Czemu się nic nie pojawia? Dziwne. A łączna liczba więźniów. Nie, to kolejnych. Przyjmij maksymalną liczbę więźniów. Liczba dziennie. Wszyscy dostępni. Dobra, do maksymalnej liczby większej. Dobra, do 58. Czyli przywiozą tego. Tego dziwnego więźnia przywiozą za 17 godzin i dostanę za to 15 tysięcy. To będzie bardzo ciekawe. O, i na wstępie dziękuję wszystkim widzom kochanym, którzy wspierają kanał, bo ostatnio bardzo dużo tych nowych wspieraczy. Ja się bardzo cieszę oczywiście z tego. Bardzo miło, bardzo miło z waszej strony. Będziemy musieli zrobić tak, że ten najwyższy rygor gdzieś postawimy i to będzie ciężkie, naprawdę ciężkie. Myślę, że to tymczasowo gdzieś trzeba zrobić jakoś, zabudować i muszę się zastanowić gdzie. Ten na najwyższym rygorze, on chyba będzie chodził normalnie do stołówki, więc przydałoby mu się ewentualnie zrobić stołówkę. Chociaż teoretycznie możemy go po prostu wrzucić na blok i zobaczyć, co on będzie w stanie zrobić. To chyba będzie najciekawsze w tym. Tak. Ilu mamy tych z zaostrzonego rygoru? 7. Ile mamy cel zaostrzonego rygoru? 8. Więc tu to możemy ewentualnie zrobić. Rozmieszczenie. Najwyższy rygor. Weźmiemy tu, bo ta cela i tak była pusta, z tego co widzę. Możemy sprawdzić w logistyce. To jest stan celi. Tak, ona jest pusta. Dobra, więc jak oni go przywiozą, to go wpakują tutaj, o ile on jest z tego najwyższego, tak sądzę. Będziemy mieli bardzo niebezpiecznego więźnia, ale będziemy też bardzo cacy wszystko. No, w placówce przebywa 11 gości w 6 grupach, fajnie. 22 więźniów uprawnionych do zwolnienia warunkowego. Czy ja w ogóle mam zwolnienie warunkowe? Nie mam.
Nie mam w ogóle zwolnienia warunkowego, to ciekawa sprawa akurat, bardzo, bardzo ciekawa. Czy na to dotację jakąś mogę dostać? Bardzo było fajnie, bardzo było fajnie. Chyba że już to zrobiłem. Nie, nie zrobiłem. Naprawdę nie ma nigdzie... Co tu się stało z biurem? O Boniu, jakie brzydkie biuro. Ojejku, a co tu się dzieje? Wow! Właśnie zauważyłem, jakie brzydkie mam tutaj rzeczy. Zbóż ściany. Dobra, to wywalimy, będzie więcej miejsca. I to wywalimy, żeby nasz naczelnik miał więcej miejsca i będzie kozaczek. Będzie bardzo cacy, bardzo spoko. Naprawdę nigdzie nie ma pokoju do zwolnienia warunkowego? No nie ma. Nie ma w ogóle. Ciekawa sprawa. A ja nie brałem na to pieniędzy? Nie brałem. Wojna z narkotykami, badania nad dietą, działania na rzecz samopoczucia, zakład produkcyjny, resocjalizacja poprzez edukację. Ble, ble, ble. Nie. Moglibyśmy wziąć teoretycznie im zrobić te rozmowy o zwolnieniu warunkowym, bo to troszeczkę na tym zarobimy. Tylko musielibyśmy to przesunąć tutaj. Raczej zrobić po tej stronie, chociaż tu jest całe te wejście dla odwiedzających, więc trochę mi to nie pasuje. Troszeczkę mi to tutaj nie pasuje. Może tutaj bym zrobił wtedy i ci odwiedzający mogliby wchodzić? Może to jest jakiś pomysł. Dobra, drzwi tutaj trzeba zrobić dla personelu. Mam nadzieję, że ci odwiedzający wracając nie będą do nich wchodzić, a jak będą wchodzić, to się zdenerwuję. Tak autentycznie się zdenerwuję, bo to będzie denerwujące. Zobaczymy, co teraz się stanie, jak ja postawię tę bramę. Chciałbym wtedy przenieść na dół te pokoje z rozmowami. Nawet by tu pasowały tutaj z dwa walnąć. I byłoby kozaczek. A przeciwko biuru też by pasowały, no ale nie zawsze da się zrobić tak, by się chciało. O, tutaj trzeba podłogę im poprawić. Drewniana posadzka, proszę bardzo. Cyk. Będziecie mieli. I teraz jak wychodzą, no nie, no co za głąby. Czemu wy to robicie? Po prostu, czemu wy to robicie? Nie da się w jakimś rozmieszczeniu? Kierunek ruchu odwiedzających. Taki jest kierunek ruchu odwiedzających, proszę. Wywalać tędy głąby. Naprawdę, to jest tak głupie, że szok. Czemu oni tutaj czekają na te drzwi, aż się otworzą? Jeny. Po co im robić furtkę dodatkową, jak te głąby i tak nie ogarniają? To jest bardzo dziwne. O, ci już ogarnęli. Dobra, czyli trzeba było im narysować linię i teraz już wiedzą wszystko. Okej. A czy ja im mogę zrobić jeszcze w drugą stronę? Kierunek ruchu odwiedzających też w drugą stronę? Dwa naraz? Czy to tak nie zadziała? Nie wiem. Mam nadzieję, że będą chodzić w dwie strony po tej ścieżce, a nie tylko w jedną stronę. No w tą stronę idą ładnie, a z powrotem? Muszę się tutaj przyjrzeć, no. W tą znowu idą ładnie, ten w ogóle z miotłą lata, to jest ten z podwyższonego ryzyka. Nie wiem, czy on tu w ogóle powinien sprzątać, tak szczerze mówiąc. Raczej nie powinien tutaj w ogóle sprzątać. No. Chociaż w sumie jak strażnik tu będzie łaził, to jest okej. Tylko trzeba tu przydzielić strażnika. To już widzę, że bardzo by się tu przydał. Rozmieszczenie, strażnik. Tutaj damy jednego i tu ewentualnie drugiego. Tutaj jest ten, co patroluje, więc spoko, on będzie im otwierał pewnie. Chociaż ten też będzie im otwierał. I będzie może w miarę bezpiecznie.
Może? Stacja elektryczna jest przeciążona. O, proszę bardzo. O, proszę bardzo, zaplecze. Transformersy i damy tutaj 3 i będzie kozak. Pieniędzy mamy dużo, więc możemy zaszaleć. Kozak, dobrze, cacy. Za 11 godzin przyjedzie ten więzień hardkorowy, więc w sumie moglibyśmy zrobić sobie dotację na bezpieczeństwo. Gdzie to było? To było rządowe wymogi bezpieczeństwa, tak. Bardzo dobrze, bo tutaj mamy uzbrojonych strażników i psi patrol. I to nam się przyda, żeby upilnować tego więźnia niebezpiecznego, moim zdaniem. No, tak zrobimy. Dobra. Ogrodzenie potrzebuję tutaj pociągnąć dodatkowe. To na pewno. Tu jest raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. I stąd do góry. Cyk. I raz, dwa, trzy i cyk. I w tą stronę. Fajnie. Będziemy mieli ogrodzenie. Teraz tylko trzeba zrobić tu drzwi dla personelu, żeby strażnicy mogli tutaj wchodzić. Tutaj są, tutaj są. Ok. I tutaj przez dziedziniec kolejne wejście. Dziwne trochę, ale niech będzie. I damy tutaj psa, żeby chodził po prostu dookoła. W sumie nawet to można wywalić całkiem. Wiem, co zrobię. Tak. Zbóż ściany, cyk, cyk, cyk. Niech on chodzi od ściany do ściany. Będzie okejka. I uzbrojonych strażników damy tutaj, żeby chodzili i pilnowali tego niebezpiecznego więźnia, bo on się może na kogoś rzucić. Tylko będziemy potrzebowali wtedy zbrojownię. Prawda? Mamy zbrojownię, kamizelki kuloodporne. Okej. $100 za sztukę. No to by było fajnie. No. Możemy to wynaleźć, tylko muszę zrobić jeszcze zbrojownię. <clears throat> Gdzie zrobimy tą zbrojownię? Żeby ona była w bezpiecznym miejscu. Wszystko organizacyjne mam tutaj na dole i może ten punkt byłby dobry, żeby tu zrobić zbrojownię? Może? Szybkie budowanie, bezpieczeństwo, to nie to, zbrojownia. Tutaj by mogła być. Tutaj raz, dwa, trzy kratki i tutaj ewentualnie zbrojownię. Tu. Coś takiego. Wtedy ją otoczymy jeszcze płotem dodatkowo. Ściany, ogrodzenie. Teraz tak by poszedł płot, tak. Tak. I tutaj raz, dwa, trzy i tu. Dobra. Więc ona będzie silnie strzeżona po prostu. Dzięki temu, że tak zrobimy. I oczywiście tu musimy zamknąć to. I git. I tu będą trzymali całą zbrojownię. Wszystkie bronie. Kolejne przedawkowanie. Ajajaj, jak to się dzieje? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Będzie turbocacy, jak tu zrobimy sobie zbrojownię. Naprawdę. Naprawdę będzie turbocacy. Z obiektów to chciałbym jeszcze zrobić sobie lampy ścienne i w miarę możliwości oświetlić tutaj, bo Troszeczkę tu ciemno jest. Troszeczkę bardzo. Będzie dużo lepiej. Dobra, więc bezpieczeństwo nam wzrośnie. Może upilnujemy tego chłopa, chociaż wątpię, będzie ciężko. Ale sprawdzimy, sprawdzimy, może się uda. Jak się wyrobię oczywiście, bo zostało jeszcze 6 godzin. Trzeba zbudować całą zbrojownię, nie? A, to trzeba ustawić jako otwarte, bo oni się pozamykali i nie mogą wyjść. Łeby. To jest to, że zbudowali ściany i bramę w pierwszej kolejności i zamknęli się w środku. Tutaj nie mają jak dotrzeć niby. Niby dlaczego? Przecież tutaj jest dla personelu i tutaj jest. Czy oni się znowu zamknęli? Nie. Nie wiem, co oni tam robią. Teraz się pozacinali. Zdecydowanie się popsuli. Popsuli się moi pracownicy. Przecież to jest otwarte. Otwarte. Halo, chłopy. Otwarte. Chyba chodzi o to, że nikt nie jest w stanie pójść po części i zrobić tutaj bramy, więc oni nie mogą wyjść. A zabudowali się w środku. Chyba o to właśnie chodzi, więc ten pójdzie pewnie i założy tą bramkę. Nie? Nie. Nie, no te głąby się zamknęły w środku. Dosłownie się wzięły i zamknęły w środku. Zbóż ścianę może tutaj? Może przyjdzie ktoś świeży i to zrobi? Och, dobra. Ech, no czasami się tak zdarza. Czasami się tak niestety zdarza, że budowlańcy się jakimś cudem zabudują w konstrukcji i nie są w stanie wykonać niektórych poleceń. Trzeba wtedy podejść i zrobić takie rzeczy. To już może być jako tryb normalny. I teraz tak, zaplecze, prąd. Stąd pociągniemy w dół i będzie git. Nawet tu. Dobra. O nie, czy ja skasowałem całą linię? Już kliknąłem tylko raz. Dobra. Cacy. I to zrobią i powinno być wypas. To się zamknęło znowu. Przecież oznaczałem jako otwarte raz już. Może ktoś je zamknął. Nie wiem. Okej. 49 minut do transferu więźnia. Bardzo, bardzo, bardzo niebezpiecznego. Bardzo. A ja nie mam psiarni nigdzie zrobionej. To też ciekawa sprawa. No. To też ciekawa sprawa, bo przecież muszę gdzieś trzymać te wszystkie psy, które miałyby go pilnować dookoła, więc może tu zrobimy psiarnię. W sumie z patrolu mieliby bardzo blisko wtedy. To jest dobry pomysł. Szybkie budowanie. Psiarnia. Where are you? Ja w ogóle odblokowałem psy. Bezpieczeństwo, psiarnia. Nie. Dobra. Czyli musimy zrobić jeszcze psy. Dobra, niech się odblokowują. Zrobią się w końcu. Na razie będziemy mieli uzbrojonych tych strażników. Psiarnia będzie później. No i oczywiście kamizelki kuloodporne sobie wezmą. Też bardzo dobrze. Bardzo nawet dobrze. Oj, przyjechał skubaniec. Przyjechał i patrzcie. I mamy go. Ciężkie uszkodzenie ciała, 13 lat. Przyznał się do winy? Nie. Referencje kucharz. Powrót do więzienia. I on jest zaostrzony rygor. Okej, czyli to jest, no, prawie najgorszy.
No okej, okej. Okej, okej. Czy ktoś go weźmie i przerzuci do jego celi? Pewnie za chwilę, bo poszli po kamizelki kuloodporne. Tutaj była jakaś drobna bitka, ale nic wielkiego się nie stało. Tutaj też i tutaj też. Okej, ciekawe. Dobra, więcej było tych bitek niż mi się wydawało. Z powodu higieny oczywiście. Czyli szli na prysznicę i się pokłócili o to, że mają za mało prysznicy. Świetna sprawa, super goście jesteście, naprawdę. Naprawdę jesteście super goście. Czy możecie już zbudować to? Co za chłop w masce dziwny. On na odwiedziny. A, bo to było dwóch chłopów, wyglądało jak jeden w masce. Ciekawe. Znowu znajdują narkotyki i inne takie. Spoko. Czemu tu nie ma prądu nadal? Naprawdę? To jest jako niepodłączone niby. <laughs> Ciekawe. Ciekawe bardzo. No goście, bo ja potrzebuję tego strażnika uzbrojonego. Naprawdę bardzo mocno go potrzebuję, więc weźcie się wreszcie za robotę. Dobra. Dobrze. Rozmieszczenie, patrole. Patrol uzbrojony. I zrobimy to jako fioletowy. I on niech chodzi w ten sposób. Tutaj. I cały czas niech pilnuje. I personel. Uzbrojony strażnik. Tu. I drugi uzbrojony strażnik przydałby się chyba tutaj. Tak. Tylko trzeba ustawić mu rozmieszczenie. Uzbrojony strażnik. Myślę, że w tym sektorze będzie git. Jakby ktoś próbował uciekać, to on ich wtedy przymknie. A, tutaj nie ma bramy w ogóle. To ciekawe. To ciekawe, bo zdjąłem te bramy, nie założyłem z powrotem, więc damy dwie takie i będzie git. Będzie cacy. Dobra. Ma uzbrojonego strażnika, więc teoretycznie powinno być ok. Jak wychodzi z celi, to wtedy może być nie ok, bo nie ma żadnego przydzielonego innego miejsca do jedzenia. No. Moglibyśmy mu teoretycznie zrobić jakąś małą stołóweczkę tylko dla niego. To też takie kurde dość... Czy oni mu dali pracę kucharza? Ząb? Chyba to nie on. Zaraz zobaczymy, gdzie on jest. Czy on jest po prostu z wysokiego ryzyka? Będzie siedział ze wszystkimi innymi? Ej. Myślałem, że on jest z tego gorszego. On nie jest wcale z tego gorszego, więc chyba git. Chyba całkiem spoko. Chyba całkiem spoko. Nie, no jest. Pojemność stref o najwyższym rygorze, ale najwyższego rygoru nie ma. On jest zaostrzonego rygoru. Pojemność stref o surowym rygorze. A, i oni się nie mieszczą w ogóle. Dobra, to musimy tu coś pozmieniać. Rozmieszczenie. Zaostrzony rygor. To musimy dać tutaj. I z tej strony musimy jeszcze kilka dać. Na przykład te tutaj. Czyli to są sale sypialniane. A, bo to są sale sypialniane. A oni powinni być pojedynczo, tak byłoby fajnie. Byłoby fajnie, jakby byli pojedynczo właściwie. Więc chyba stąd izolatki wywalimy i wtedy będziemy mieli 10. No. Tak.
Tak zrobimy. Cela. Cyk i cyk. Proszę stąd iść. Izolatka jest tutaj, tylko że zaostrzonego jedną zrobimy izolatkę tutaj. Pyk i pomieszczenia. Izolatka. Cyk. Więc ktoś stąd sobie pójdzie. Dobrze, teraz jest cacy. Cacy 10 na 10 jest fajnie. Bardzo dobrze jest, bardzo dobrze. No i wszystkich będziemy mieli w jednym miejscu. Naprawdę w jednym miejscu. I ten strażnik, rozmieszczenie, patrol fioletowy, to w takim razie dostaniesz po całości, żebyś chodził z tą bronią i ich straszył. Niech się boją! Niech się boją. Czy bezpieczeństwo nam wzrosło? Myślę, że zdecydowanie tak. Jest całkowicie na zielono. Całkowicie na zielono, więc bardzo dobrze. Okej, przydziel dwóch przewodników psów do psiego patrolu. Właśnie, jeszcze psi patrol trzeba zrobić i całą tą psiarnię jeszcze trzeba gdzieś zrobić. Tu miała być. Czy oni ją już wynaleźli? Szybkie budowanie psiarnia? Nie. Jeszcze nie. Dobra. Ale możemy sobie zrobić rozmieszczenie patrol fioletowy i od razu tu zrobić sobie patrol dla psów. Cyk, cyk, cyk. Oni będą chodzili tędy i będą bardzo dobrze znajdywali, bardzo dobrze będą znajdywali te przekopy wszelakie. A pewnie jakieś już są. Tak obstawiam, że może tak być. W sumie jak pracownicy moi się nudzą, to mogliby zrobić coś takiego jak ogrodzenie całego więzienia. Raz, dwa, trzy. I tu na czwartym. O. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, pyk. I dwa, trzy i pyk. Coś takiego. Coś takiego jakbyśmy zrobili, to by było super kozak. Wiem, że wam zejdzie z tym, ale w sumie nic na razie do roboty nie macie, więc sobie róbcie powoli, a ja będę miał dużo bezpieczniejsze więzienie. Tak 3 razy bardziej bezpieczne, naprawdę. Tylko trzeba będzie tam jeszcze jakieś furtki porobić. Myślę, że w takich bezpiecznych miejscach jakiś, na przykład przy zbrojowni. I z drugiej strony tu jest wyjście. Dobra, git. Cacy! Bardzo cacy! No. Teraz to jest git. No dobra, mamy psy. Mamy psy, więc też sobie zrobimy szybkie budowanie i tą psiarnię. Git. Jest trochę wąskie te przejście, ale będzie w sumie okejkowo. Chociaż mógłbym zrobić tak. W ten sposób. Tutaj zrobić psiarnię. Później z możliwością powiększenia oczywiście. I jak chodzi o ogrodzenie, to zrobimy coś takiego. Tu możemy zrobić płot tak i płot tu zostawimy z wejściem. Dobra. Drzwi tu zrobimy dlatego i ściany, ogrodzenie. Zrobimy tak, żeby to ogrodzenie szło w ten sposób i wywalimy to środkowe. Co on tutaj robi? Co on tutaj robi? Nie wiem, Miles. Kto cię tutaj wpuścił, gościu? Nie wiem. Rozmieszczenie. Zrobimy tylko dla personelu. Ta strefa. Nie ma szans, żebyś ty tu wchodził, Miles. Zawijaj się stąd. No.
To jest pomieszczenie dla patroli psich. Psi patrol, bardzo fajnie się nazywa, psi patrol, no. Kuba z tego zawsze się śmieje, że mamy psi patrol w więzieniu. <laughs> Śmiesznie. Dobra, ale rozmieszczenie tylko dla personelu to również tutaj musi być. Tylko personel, tylko personel, tylko personel. Nie ma szans, żeby tam więźniowie się skręcili. Na pewno. Tylko personel. Wywalaj stąd, gościu. I to prędziutko. No, koło zbrojowni się kręci. Bardzo niedobrze. Nie wiem, co on tu w ogóle robił. Pewnie sprzątał czy coś. Prawdopodobnie sprzątał tu chłop i się zgubił. Często tak jest, dlatego trzeba pilnować. Dobra. I dwóch uzbrojonych do patrolu muszę jeszcze przydzielić, czyli tego tutaj muszę mu zrobić patrol taki ogólny, żeby sobie latał. Dobrze. Rozmieszczenie, patrol fioletowy, dlatego z bronią. I on niech sobie chodzi. O, tutaj od furtki do furtki. Fajnie, uzbrojony patrol i zwykły. O? Ciekawe. Ja myślałem, że go już tam przydzieliłem wcześniej. A, bo ja pozmieniałem te przejścia i się zepsuł pewnie. Dobra, git. Rozumiem, rozumiem. To teraz tylko czekamy na te psy, a najpierw muszą zrobić pełne ogrodzenie, więc trochę im zejdzie. Tu niedługo się spotkają. Niedługo się spotkają. Do jutra powinno być cacy. Bardzo dużo mam pieniędzy. Myślę, że niedługo trzeba zrobić nowy sektor całkowicie. Całkowicie nowy sektor, taki z osobną stołówką i tak dalej. I zrobić tam sektor podwyższonego ryzyka na przykład. Czy oni mają jak wrócić? Nie, oni po prostu pomagają tutaj budować. Jest mega ciemno. Dobra, zbudowali całe, więc zbóż ściany i to stąd wywalimy. Ja tu zrobiłem podwójne przejście zamiast potrójnego. Tak. Szkoda. To by się przydało tak zrobić. I zbóż ściany tu i tu. Dobra, git. Będzie cacy. Będzie bardzo, bardzo cacy. O, co się dzieje? Biją się. Halo. Ale to ten z podwyższonego ryzyka pewnie, co? Czy on zabił strażnika? Tak, zabił strażnika. Dwóch strażników zabił. Dwóch strażników chłop zabił. No zgnijesz w więzieniu, co mogę powiedzieć? Zgnijesz w więzieniu na stówę. Jan Beckwith. Ciężkie uszkodzenie ciała. To jest ten, co go przywieźliśmy za 15 tysięcy. Zabójstwo 75 lat, przyznał się do winy. Zaostrzony rygor. Dajemy mu najwyższy rygor. Najwyższy rygor dostajesz i idziesz do tej celi najwyższego rygoru. I koniec. Koniec, gościu, z tobą. No. Najwyższy rygor bezpieczeństwa, proszę bardzo.
Nie będziesz tam chadzał. Nie ma szans. Nie ma szans. No. Ale go stłukli. I specjalnie zaatakował tam, gdzie nie było strażników z bronią pewnie. Pewnie tak było. Ciekawe, że on się w ogóle tam kręcił. Nie powinni ich tam w ogóle wpuszczać. No. Tutaj jest zaznaczone, w sumie nie jest zaznaczone. A i pewnie dlatego go wpuścili. Tam jest ogólny po prostu zrobiony. Musiałbym mieć dużo więcej sektorów i wtedy wyznaczać, kto jest kim, gdzie może chodzić i byłoby dużo bezpieczniej. Pewnie. Prawdopodobnie. No. Powinniśmy poprawić wydajność, instalując system sterowania drzwiami. No, fajnie by było kiedyś to zrobić, to prawda. A na razie psy chcemy zrobić. A nasi robotnicy jeszcze nie bardzo się za to chcą zabrać. Nie wiem dlaczego. O, już budują. Dobra, git. Już budują. A, tu będą mieli problem z tym ogrodzeniem pewnie. Trzeba będzie rozłożyć to ogrodzenie. A nie, bo ja zrobiłem nowe. Dobra, nieważne. Nieważne, będzie wszystko git. Będzie wszystko bardzo cacy. Proszę dalej budować. Przypływy pieniężne, fajnie. Higiena bardzo niska. Oni w ogóle nie powinno być do celi, tylko od razu łazienka. Bez kitu. Łazienka. I później wolny czas. Po co oni mają być w doceli, jak oni i tak spali? Więc byli w celi. O, wylał mu kibelek. To niedobrze. Dobra, od razu do łazienki, od razu niech im się poprawia humor. Cacy. I zadowoleni, no. Zadowoleni. Tam narkotyki znaleźli, okej. Zaplecze, prąd. Prąd możemy pociągnąć. Git. Cacy. I zaraz będziemy mieli patrol z psami i dostaniemy dodatkowy hajs. Jeszcze 15 tysięcy całe, bardzo dużo. O, tego nie mogą sobie otworzyć oczywiście. O, i skasowałem, nie! Szybkie budowanie, psiarnia. Nie, macie zrobić tą psiarnię, no. Tylko że to głupie. To głupie się skasowało. Dobra, ustawię na otwarte. Pod prawym przyciskiem jest i usuwanie, i otwieranie drzwi. No. Przez to się stało tak, jak się stało. Chociaż zrobiłem je, żeby było otwarte na razie. Otwórzcie pliska i zróbcie. Teraz pewnie kupią drugie tyle materiałów niepotrzebnie. Złożyłem zamówienie. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak było. Zobaczymy, może się uda. Jednak. Go, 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 goście, no. Dawajcie. Budujcie. Czego tu jeszcze brakuje? Bo jak dla mnie to nic. Dobra, personel. I bierzemy te psy. Przewodnik psa. Raz, dwa. Nawet, okej. I teraz rozmieszczenie, patrole. Patrole z psami. Myk, myk. No i cacy. Zrobione? Przydziel dwóch przewodników psów do psiego patrolu. No, przydzieliłem. Czym problem?
Czy to musi być jako psi patrol? No jest. A, oni muszą tam pójść w ogóle. A na razie idą do zbrojowni po kamizelki. Dobra, okej. I teraz działa. I pyk, 15 koła dla mnie. Cacy. No i mam psy. To jest mega ogromna różnica. Wyczuli od niego narkotyki od razu, jak pies podchodził. Znaczy przechodził. No, w sumie tutaj jeden na górę by wystarczył. Nie wiem, czy drugiego nie zrobię. Rozmieszczenie, patrole, fioletowy. Kurczę. Chciałbym zrobić patrol, żeby pies węszył po celach. Byłoby bardzo fajnie, tylko żeby się nie połączył z tym drugim. A się połączy. Dobra, to zrobię niebieski. Zrobię niebieski i robimy coś takiego. Cyk, cyk. I później przeniesiemy tamtego psa. Bo tu jest wszystko ten zaostrzony rygor teoretycznie. Więc cyk, myk, hops, hops. I on będzie chodził i niuchał i znajdzie tu wszystko, co nie powinno tutaj być. Zobaczycie. Dobra. I teraz patrole z psami. Ten wywalamy, ten dajemy tu. I git. I on będzie im robił aktywne przeszukanie non-stop. I to jest podwyższony rygor właśnie. I psa tam będą mieli i bronie. Ej, czy ktoś tu ucieka właśnie? Co on robi? Jak on niby ucieknie, jak tu jest ogrodzenie całe? Wolność. Co? Jak on wylazł? Tutaj kolejny. Jakim cudem oni tu wychodzą? Czy to jest tylko dla personelu? Może oni idą sprzątać czy coś? Nie powinni ich w ogóle wypuszczać. Bardzo to jest dziwne. Bardzo to jest dziwne, że dają im tu wyjść. No. Oni mają teraz, mają przebywać niby na dziedzińcu. A ktoś ich tutaj wypuścił. Nie wiem jakim cudem. Naprawdę nie wiem. A, bo nie jest zaznaczone na tylko dla personelu. Dobra, elo. To już tu nie wychodzicie, papatki. To też jest tylko dla personelu. To. Trzymajcie się, cześć. Dobra. Czemu tu nie ma prądu? Przecież podłączyłem. A, bo kliknąłem wtedy prawy i usunąłem wszystko. No dobra. To zaraz zrobimy od nowa i będzie super cacy. Nie przejmujcie się zupełnie, widzowie kochani. No. Pieski sobie śpią, fajnie odpoczywają, kozak. Potrzebujemy więcej tych psów tak naprawdę. Mamy dużo hajsu, więc zrobimy przewodnik psa jeszcze dwóch. Dlatego, że jedni muszą odpoczywać, a drudzy pracować, więc dobrze, żeby były dwie pary. Na dwa patrole po dwa psy. Żeby się zmieniały między sobą, będzie dużo lepiej. Tak. Będzie kozaczek. Wypierdzielaj stąd, gościu. Czemu w ogóle nadal się tu kręcisz? Nie, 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 ty masz iść w tą stronę, papa. Tam nie pójdziesz, nie ma szans. Nie ma szans.
Nie wiem, czemu on chce wyjść na zewnątrz. No dobra, jak taki jesteś uparty, działania. Zamknięcie, 6 godzin. Proszę bardzo. Wezmą cię. Nie, no poszedł i mu otworzył, no serio? Tylko wziąłem na zamknięcie! O! Co za głąb! Przyszedł strażnik i mu drzwi otworzył zamiast go zamknąć. Autentycznie. Czemu on się tam w ogóle kręci? Dziwne rzeczy się dzieją w tym więzieniu. Robią wywiad, będą mi uciekać, zobaczycie. No. Zobaczycie. Nie jesteśmy przygotowani na pożar w więzieniu. O. To musimy zrobić jakieś zraszacze i będzie git. Halo, zraszacze! Where są zraszacze? Natrysk, nie. To nie taki zraszacz. Potrzebuję taki zraszacz. Zraszacz. Zraszacz przeciwpożarowy. Coś takiego. Do kuchni. I tyle, bo to chyba tylko kuchnia się może podpalić. Chyba. Nie wiem, może pralnia też? Może się to poprawi. Może się poprawi, zobaczymy. No, jest dużo lepiej, jest naprawdę dużo lepiej. O, tutaj znowu narkotyki, przedawkowanie. Co jest grane? Goście, dobra, musimy uruchomić program od narkotyków. Farmakologiczne leczenie uzależnienia od narkotyków, to sobie zrobimy. Kurs BHP w kuchni. Nie, nie będziemy robić. Oni i tak pracują w kuchni, więc niech sobie pracują i zarabiają, zamiast się uczyć. Będzie dużo lepsze dla wszystkich. Dużo lepsze. No ale jest git. Generalnie ten nasz nowy więzień póki co zabił tylko dwóch strażników. <laughs> Normalnie wziął ich, zamordował na korytarzu. No, troszkę chłop brutalny jest, no ale co poradzisz. Tak to bywa. Będziemy musieli dać chyba paralizatory strażnikom, wtedy będzie dużo bezpieczniej. No, będzie dużo bezpieczniej. Więc zbadamy to. Dobrze, myślę, że w tym materiale to będzie tyle. Dziękuję za oglądanko oczywiście. Trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć, pa, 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 pa.